Witam Ciebie na kolejnym treningu. Dzisiaj opcja dla osób zasiedziałych albo zbytnio <laughs> aktywnych, typu właśnie dla biegaczy, czy jeśli dużo ćwiczysz na siłowni, to te ćwiczenia będą dla Ciebie. Połóż sobie dłonie na kolanach i zaczniemy od ruchu klatki piersiowej. Zrobimy sobie kółka klatką w jedną stronę, otwórz z przodu i zamknij z tyłu klatkę. Wdech, otwórz i wydech, zamknij. Jeszcze dwa. I jeden, druga strona, otwórz z przodu i zamknij z tyłu klatkę. 5, 4 i 3, 2 i 1. Ok, wyciągnij nogi przed siebie do rozkroku, połóż dłonie pod kolanami i zaczynasz pracować miednicą. Do przodu i do tyłu. Podwijasz i odwijasz miednicę. Podwijasz i odwijasz miednicę. Czyli jak masz guzy kulszowe, to są te twarde kulki w pośladkach, to chcesz przejść na przód tych kulek i na tył tych kulek <laughs> na guzy kulszowych. I jeszcze dwa. I ostatni raz. Ok, oprzyj dłonie z tyłu, zadrzyj stopy i poruszaj kolanami z prawej na lewą stronę. Dzisiaj będzie dużo ćwiczeń, dużo ćwiczeń. Właśnie będzie mało ćwiczeń, ale takich na całe ciało. A zakończymy dosyć intensywnym, ale bardzo efektywnym ćwiczeniem na przód uda, więc jeśli czujesz mocno skrócony przód uda, no to zapraszam, będzie ciekawie. Na początku rozruszamy sobie troszeczkę biodra. I zatrzymaj się z prawej strony, w tej pozycji 90 na 90. Oprzyj lewą dłoń na prawym kolanie i skręcasz nogę daleko za siebie i wracasz. Jestem Twoim odbiciem lustrzanym, więc na spokojnie możesz robić tak, jak widzisz siebie w lustrze, to tam jestem ja. <laughs> 5, jeszcze dalej 4, 3 i 2, 1. Ok, zatrzymaj. Tułów jest skierowany na wprost. Oprzyj dłonie na boki nogi, wydłuż kręgosłup i z wydechem zrób taki skłon nad tą przednią nogę. I wdech, wróć. I wydech, zegnij ręce, wydłuż kręgosłup. Wdech, wróć. I wydech, dół.
I wdech. I wydech coraz niżej. Chcesz tu czuć rozciąganie w prawym pośladku, czyli tutaj. Jeśli tego nie czujesz, staraj się po pierwsze mocniej lekko otworzyć klatkę piersiową, po drugie być może skręcić delikatnie tułów w stronę kostki albo w stronę środka piszczela. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Ok, od razu zamień strony. Oprzyj prawą dłoń na lewym kolanie i skręć mocno. Otwórz tak naprawdę biodro, nie chcesz skręcić biodra. 6, 5, 4, 3, ostatnie 2 i ostatni raz. Ok, połóż dłonie na boki przedniej nogi, wydłuż kręgosłup i z wydechem skłon do przodu. I wracasz. Nie chcesz aż tak mocno się opierać o podłogę. Tak naprawdę delikatnie tylko chcesz się oprzeć. I wydech dół. I wdech góra. I wydech dół. Jeszcze 4. I dół. I 3. Ostatnie 2. I ostatni raz. Ok, wróć na środek. I teraz przejdź sobie do klęku. Zwykły klęk, wyciągnij lewą nogę przed siebie, ręce są na biodrach. Ja tu położę poduszkę pod kolano, bo ta mata jest dosyć cienka, dlatego możesz używać pomocy poduszek. Ręce na biodra, stopa przednia na flex. I teraz odwiń miednicę, przejdź do takiego ala skłonu do przodu. Noga może być lekko zgięta. Wracasz do góry i przechodzisz do wypadu nogi w przód i wracasz prostując przednią nogę. I to samo do tyłu i wracasz i do przodu, do wypadu nogi w przód i wracasz biodrami. I góra, i dół. Jeszcze 5. Jak idziesz do dołu, chcesz czuć rozciąganie być może w prawej stronie biodra, a jak skłon do przodu, to rozciąganie z tyłu lewej nogi. Ostatnie 3 i 2 I 1. Zatrzymaj z biodrami na dole i delikatnie kilka razy pulsujesz biodrami w dół. 5, 4, 3, 2, 1. Wyciągnij teraz ręce przed siebie do przodu. Połącz dłonie i robimy skręty tułowia. Prawa ręka idzie za siebie, wdech i wydech, wracasz. Połącz ze sobą dłonie i druga strona, lewa ręka, wdech i wydech, wracasz. I kontynuujesz ten ruch. Czyli tutaj mocny skręt tułowia w dal, a patrzysz się za swoim kciukiem. Tak, czyli oczy też śledzą tutaj tego kciuka. I 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Oprzyj dłonie teraz obok nogi, czyli po prawej stronie nogi. Zadrzyj z tyłu stopę i na raz prostujesz nogę w kolanie, na dwa zginasz i na trzy zginasz nogę w kolanie i wracasz. I tu staraj się na tyle, ile to możliwe, napiąć tylny pośladek, czyli napiąć prawy pośladek. A biodra zostają tak nisko, jak dasz radę. Wyobraź sobie, że masz, nie wiem, 5 kilo czekolady na biodrach <laughs> i nie możesz jej upuścić, ale ona ci bardzo ciąży. To jest właśnie ten ruch. Nie musisz doprostowywać nogi do końca. Ostatnie dwa razy. I ostatni raz. Ok, wróć i teraz wyprostuj przednią nogę, ale ręce zostają z przodu, tylko przenieś je na dwie strony nogi. Kolano może być zgięte, wydłuż kręgosłup. Jeśli tutaj już Ci jest ciężko, możesz użyć kostek i stanąć sobie dłońmi na tych kostkach, żeby było troszkę łatwiej. Pamiętaj, że kolano śmiało może być zgięte, ale jak czujesz się ok, to możesz też wyprostować. Ważne, żeby wydłużyć kręgosłup. I tutaj naciągnij stopę i zadrżyj. Naciągnij i zadrżyj. I 5, 4, 3, 2, 1. Zadrzyj. I teraz lekko zginasz kolano i prostujesz. Zginasz i prostujesz. Pamiętaj, nie musisz prostować do końca. To może być taki mały ruch. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Zginasz nogę w kolanie i teraz odpychasz swoją lewą dłonią lewe kolano i wracasz, wdech i wydech, odpychasz. Tak jakbyś chciała być jak najdalej od tej nogi. Wdech, wracasz i wydech w dal. I jeszcze 3, I w dal. I 2. I w dal. Ostatni raz. I w dal wyciągaj. Super. Wyprostuj przednią nogę i zamień stronę. Czyli teraz idziesz do klęku na lewej nodze. Prawa noga jest z przodu prosta albo lekko zgięta. Odwiń miednicę, czyli pośladki patrzą się w tył. Robisz skłon do tej przedniej nogi. Wracasz i przechodzisz do wypadu nogi w przód. I wracasz. I raz, dwa, i trzy, i cztery. Raz, dwa, i trzy, i cztery. Bardzo dobrze. Jeszcze 5. Pamiętaj, że chcesz czuć rozciąganie z tyłu prawej nogi, jak prostujesz nogę. Jeszcze 3. I 2. I ostatni raz zatrzymaj biodra nisko i delikatnie pulsujesz biodrami w dół. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wyciągnij ręce do przodu, połącz dłonie i robimy skręty tułowie. Raz w jedną, raz w drugą. Raz w jedną i raz w drugą. Ostatnie 5 i 4, 3, 2 i 1. Brawo. I oprzyj dłoń teraz na boku nogi, na lewej stronie tej stopy. Zadrzyj tylnią nogę. I prostujesz nogę na raz, na dwa zginasz i trzy zginasz nogę w kolanie i cztery wracasz. I raz, dwa i trzy, cztery. Pamiętaj, że chcesz zostawić biodra jak najniżej. Masz te 5 kilo czekolady i nie chcesz jej upuścić. Ostatnie 4 razy. I 3. I 2. Ostatni raz. Ok, i prostujemy powolutku przednią nogę. Dłonie są teraz po dwóch stronach nogi. Stopa flex, kolano może być zgięte, śmiało. Wydłuż kręgosłup i poruszaj sobie stopą. Naciągnij i zadrzyj. Naciągnij i zadrzyj.
Jeszcze 5, 4, 3 i 2. Noga zostaje zadarta i teraz zginasz nogę w kolanie i delikatnie doprostowujesz. To nie jest duży ruch, to jest malutki ruch. Ostatnie 5, 4, 3, 2, 1. Brawo. Przechodzisz do wypadu nogi w przód i teraz odpychasz swoją prawą nogę, prawe kolano od siebie w dal. I wdech, wróć. I wydech, odpychasz. I wdech, wróć. I wydech, odpychasz. 5. I w dal. 4, 3. Ostatnie 2. Ostatni raz. Brawo. Powolutku, powolutku wyprostuj przednią nogę i przechodzisz do klęku. Po pierwsze, w klęku zrób kilka krążeń w jedną stronę i kilka krążeń w drugą stronę. No i teraz idziemy z naszym rozciąganiem kanapowym. I czego tu potrzebujesz? Tak naprawdę kanapy albo ściany, na pewno to masz w domu. <laughs> I albo miękkiej kostki, albo po prostu poduszki pod kolano, żeby było mięciutko. Ja tu mam twardą kostkę, więc położę po prostu poduszkę na tą kostkę, ale możesz po prostu też położyć kolano na podłodze, jeśli jest mocno <laughs> wytrzymałe. Więc kładziemy prawe kolano na kostce lub na poduszce, a prawą stopę albo na kanapie, albo na ścianie. A drugą nogę wyciągamy do przodu. No i to może być dość intensywne dla Ciebie, więc na spokojnie, jeśli już tu czujesz, że w ogóle masakra i no nie, <laughs> to możesz oddalić sobie kolano od ściany i dzięki temu będzie to lepsze do zniesienia. Więc wybierz swoją opcję, zobacz, jak się czujesz w obu pozycjach. No i przechodzimy do góry. Jesteś na kolanie, połóż dłonie na biodra i zaczynasz delikatnie ruszać miednicą. Delikatnie podwiń i odwiń miednicę. I tu już możesz czuć, że jest naprawdę ciężko. Na spokojnie.
Nadal, jeśli czujesz, że jest zbyt intensywnie, że Ci napina bardziej mięsień niż rozluźnia, możesz oddalić kolano od ściany lub od kanapy. Zostań na podwiniętej miednicy, czyli biodra kierujesz w stronę żeber, lekko napnij prawy pośladek i przenosisz biodra do przodu i wracasz do góry, wdech i wydech do przodu i wracasz do góry, wdech i wydech dół i wydech dół. Spokojnie oddychasz. Jeszcze 5, 4, 3, 2. I ostatni raz zatrzymaj w połowie i napierasz tak naprawdę prawą stopą w ścianę na 5, 4, 3, zrób wdech. Wydech, rozluźnij, przenieś biodra do przodu delikatnie i zrobimy to samo. Napierasz stopą w podłogę, w ścianę na 5, 4, 3, zrób wdech. I z wydechem rozluźnij, przejdź biodrami jak najniżej. Wyciągnij prawą rękę do sufitu i zrób skłon w lewą stronę. Na wydłużonym kręgosłupie. Tylko oddychasz. I jeszcze 2. I z kolejnym wróć. Przenieś ręce teraz na bok nogi. Biodra zostają nisko. No i teraz ostatnie 10 powtórzeń. Zginamy tylną nogę w stronę pośladka i wracamy. Zginasz i wracasz. Zginasz i wracasz. Oczywiście biodra mogą być wyżej, jeśli czujesz mocne napięcie. 5, 4, 3, ostatnie 2, 1. Brawo, wracasz biodrami do tyłu i zamień strony. Czyli teraz lewe kolano jest na kostce, prawa noga z przodu, a ręce na biodrach. I zaczynasz od pracy miednicy. Podwijasz i odwijasz. Podwijasz i odwijasz. I jeśli jesteś po bieganiu, jeśli potrzebujesz trochę rozluźnić te przody uda, albo po prostu dużo siedzisz w ciągu dnia, bardzo polecam Ci chociaż tylko to ćwiczenie. 3, I 2, 1. Podwiń miednicę, napnij z tyłu pośladek i przenosimy biodra do przodu, do połowy i wracamy wdech górę. I wydech do połowy. I góra wdech. I wydech do połowy. Dążymy tak naprawdę do pełnego wyprostu w biodrze. Dzięki temu nasz pośladek będzie też prawidłowo pracował. Jeśli czujesz, masz mocny ból w dole pleców, no to wbrew pozorom, <laughs> oczywiście jakby powodów może być bardzo, bardzo dużo, ale spróbuj tego rozciągania też, żeby trochę odpuścić napięcie z przodu ciała. Zatrzymaj się w połowie i napierasz lewą stopą w ścianę na 5, 4, 3, zrób wdech. Rozluźnij wydech, przenieś biodra do przodu. I jeszcze raz. 5, 4, 3, zrób wdech. I wydech, rozluźnij, przenieś biodra do przodu. Ok, oprzyj teraz dłonie na lewą stronę nogi i ostatnie 10 razy przyciągamy piętę do pośladka i wracamy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Brawo! Wyjdź z pozycji. Przejdź sobie do zwykłego klęku. Zrób znowu kilka krążeń biodrami w jedną i kilka krążeń biodrami w drugą. Zobacz, jak się czujesz, jak twoje biodra się czują. Podwiń miednicę w tej pozycji, odwiń. Też zobacz, jak tam z wyprostem nóg w biodrach. Ok, usiądź sobie na piętach, połóż dłonie na przody nóg i z wdechem otwórz klatkę. I wydech, zaokrąglij plecy, zamknij klatkę. I otwórz klatkę, wdech. I wydech, zaokrąglij plecy, zamknij klatkę. Ostatni raz. I spokojny wydech. Wróć na środek. Bardzo Tobie dziękuję za dzisiaj. <laughs> Jeśli masz jakieś pomysły na kolejne treningi, czego potrzebujesz, koniecznie napisz w komentarzu, bo ja na pewno chcę słuchać też, czego Wy potrzebujecie. Daj łapkę w górę, daj subskrypcję, bo to mi pomaga dotrzeć do nowych osób i daj znać, jak się czujesz po treningu. Do zobaczenia, hej!